Cześć, tutaj Dorota z Look for Book i dzisiaj przychodzę do Was z trochę spóźnionym filmikiem z cyklu Dookoła świata z książką i w tym miesiącu zapraszam Was do Peru. Wcześniej umieściłam takiego e, krótkiego shortsa z dziesięcioma polecajkami, a dzisiaj e, trochę więcej o tych polecajkach. Powiem Wam, to książki, po które też będę razem z Wami sięgać, które po prostu wyszukałam gdzieś, bo yy, nie ukrywam, wybrałam ten kraj, bo to kraj Inków, Andy, ale też yy, dyktatury, yy, więc myślę, że tutaj sporo różnych wątków ciekawych każdy może znaleźć, czyli ci, którzy interesują się historią, przygodami, to mają Inków, ci, którzy interesują się takimi systemami autorytarnymi, to też tutaj znajdą, bo sporo było tutaj tych dyktatur. I ci, którzy cenią piękne krajobrazy, wspaniałą kulturę, to też myślę znajdą tutaj coś dla siebie, więc zapraszam Was, wyruszamy do Peru. I teraz takim najbardziej chyba znanym autorem peruwiańskim, którego wybrałam Wam dwa, dwa książki, ludzie, ja już nie po polsku mówię, dwie książki, to jest Mario Vargas Llosa. Autor chyba, myślę, który był też nominowany do nagrody Bookera, którego książki są bardzo wysoko oceniane. I ja tu Wam polecam dwie, raczej rzucam polecajki na dwie, natomiast powiem Wam, sama zastanawiam się, czy nie przeczytam więcej, bo z tego, co przeglądałam, co czytałam, i no to praktycznie, słuchajcie, każda jest wysoko oceniana, każda jest wartościowa, no i każda dobrze opisuje właśnie Peru. Pierwszą taką znaną to jest jego debiut, jego debiutancka powieść i to jest Miasto i psy. Jego debiutancka powieść o brutalności szkoły wojskowej w Limie. No i tam podobno straszne rzeczy no, też się dzieją w tej szkole. Ja rozmawiałam z koleżanką, która czytała tą książkę, no to mówiła, że książka jest straszna. Jeszcze nie czytałam, ale bardzo chcę przeczytać. Już ją sobie gdzieś tam odłożyłam na półkę. Kolejną taką, która też jest bardzo znana, to jest Rozmowa w Katedrze. I to jest określane jako takie mistrzowskie studium właśnie polityczno-społeczne Peru lat pięćdziesiątych, kiedy to była dyktatura Manuela Apolinario Odria. I No tu podobno też autor jakby ocenia na wielu płaszczyznach takich społeczno-psychologicznych właśnie no, jak wyglądały, jak wyglądało życie w Peru w tamtych czasach. Ja również bardzo chcę przeczytać tą książkę. Kolejna, którą już czytam i która, powiem Wam, mocno przyciąga. Gorąco Wam ją polecam. Myślę, że w większości się spodoba, chociaż y, potrafi być y, no, taka brutalna w niektórych momentach, takie opisy, ale jest świetnym połączeniem gatunkowym według mnie. To jest Rok, w którym narodził się diabeł, Santiago Roncagliolo chyba, przepraszam, jeśli źle przeczytałam. I to, słuchajcie, jest taka mroczna opowieść o dziennikarzu, który bada zniknięcie w Andach peruwiańskich w latach osiemdziesiątych. I tutaj dlaczego może taka mieszanka gatunkowa? Bo mamy tutaj trochę, raczej mamy zagadkę kryminalną, mamy, słuchajcie, thriller, mamy też taką literaturę społeczną, bo y, autor też, raczej y, też się akcja toczy, kiedy właśnie jest taki terror, ale mamy też sporo wierzeń, y, takich legend y, z And, tak, czyli z tamtych regionów, więc są pradawne wierzenia, y, właśnie terror y, jakiejś formacji, zaginięcie, czyli jakaś zagadka kryminalna. I jest to no, tak bardzo mocno napisane, więc no, polecam. Ja już czytam i powiem Wam, naprawdę jestem zachwycona. Kolejna to jest Krew o świcie, Claudia Salazar Jiménez. To jest Peru lat osiemdziesiątych, historia właśnie przemocy w tamtych latach. Mamy tutaj losy trzech kobiet, które właśnie splatają się w cieniu brutalnych działań świetlistego szlaku. Co to był świetlisty szlak, to tutaj Was też odsyłam do książek właśnie z Peru. I powiem Wam, ta wcześniejsza, czyli Rok, w którym narodził się diabeł, który to, która toczy się w latach osiemdziesiątych i właśnie ta, czyli Krew o świcie, opowiada właśnie o działaniach świetlistego szlaku. Więc jeśli chcecie poznać, co to jest, jaki terror szerzyła, no to gorąco Was zachęcam do przeczytania tych książek.
A teraz słuchajcie, trochę przyrody, trochę poznania właśnie tego piękna And i Peru. I tutaj zapraszam Was do przeczytania Złotego Węża. Ciro Alegría to opowieść o podróży przez amazońską dżunglę i okraszoną legendami i też przygodami, więc to taka, można powiedzieć, książka też przygodowa, ale właśnie z tymi opisami przyrody, też dawnych cywilizacji, więc jeśli ktoś szuka takiej książki przygodowej z opisami Puszczy Amazońskiej w Peru, to tutaj Złoty Wąż. A teraz, jeśli ktoś chce przeczytać coś z Peru, ale lubi thrillery, to polecam Czerwony Kwiecień Santiago Roncagliolo, czyli tego samego autora, który napisał Rok, w którym narodził się diabeł, i mamy Czerwony Kwiecień. I tu też, tylko to jest thriller taki typowo polityczny. Kolejne to też mieszanka gatunkowa, taka gdzie realizm magiczny, e, już w zasadzie już zdradziłam, gdzie, <laughs> zdradziłam, gdzie realizm e, miesza się właśnie z takim czymś, e, z mitologią, z legendami, czyli z magią, e, i dlatego od razu powiedziałam realizm magiczny, czyli od razu spaliłam. <laughs> Coś dzisiaj mi nie idzie. E, I tu właśnie mamy ukazanie, zderzenie tradycyjnej kultury andyjskiej z nowoczesnym światem. I poprzez losy dwóch tytułowych lisów. Jeden jest symbolem gór, a drugi wybrzeża Peru. I jest to książka Lis z gór i Lis z nizin. Tak, lis z gór, czyli właśnie Andy, czyli symbol And, i lis z nizin, czyli symbol morza, wybrzeża Peru. Więc jeśli właśnie chcecie poznać też takie zderzenie kulturowe, dwie te kultury i te wierzenia dawne, no to też yy, zapraszam do tej lektury, ja też ją będę czytała. Kolejne to jest Ulica mnie woła, życiorysy z Limy. I to, słuchajcie, już jest reportaż o mieszkańcach peruwiańskiej stolicy, czyli Limy, ich codziennym życiu, marzeniach, walce o przetrwanie. Jeśli chcecie po prostu poznać takie codzienne życie mieszkańca Limy, no to ten, ten reportaż Ulica mnie woła.
A teraz, jeśli kogoś interesuje cywilizacja Inków, jak wyglądało życie w Peru przed Hiszpanami, to tutaj książka autora, który jest potomkiem inkaskiej księżniczki i hiszpańskiego konkwistadora i napisał książkę o Inkach Uwagi prawdziwe. Powiem Wam, ja kiedyś tą książkę czytałam i autor świetnie rozprawia się z wszelkiego rodzaju stereotypami, też mitami, które nie są potwierdzone, właśnie odnośnie Inków. No i według mnie robi to, to bardzo dobrze, szczególnie, że ma tą wiedzę, czyli przekazywaną z pokolenia na pokolenie, tak, przez Inków. Więc jeśli właśnie chcecie poznać, to polecam Wam o Inkach Uwagi prawdziwe. I ostatnia to też będzie literatura faktu, wewnętrzne wojny, reportaż o konfliktach społecznych w peruwiańskiej Amazonii. Więc jeśli Was interesuje właśnie taki temat, no to ten reportaż. Więc widzicie, dzisiaj to tak na szybko okładki oczywiście Wam powrzucam wszystkie tutaj obok. Zobaczymy na zmianę, może będę wyrzucała raz tu, raz tu, żeby trochę urozmaicić. Więc dzisiaj tak krótko w jedenaście minut po tych książkach. A powiem Wam, też już zapowiem Wam filmik, też wrzucę w tygodniu filmik o książkach psychologicznych, takie, które według mnie są bardzo dobre, które ostatnio gdzieś tam znalazłam. A myślę za tydzień, albo może wcześniej, chociaż nie może, czyli na święta, przed świętami trochę, to wrzucę filmik z książkami takimi wiosennymi, ale też przygotowuję dla Was filmik o takich niszowych wydawnictwach, które może nie wydają takich bardzo popularnych książek, ale za to bardzo wartościowe. Więc jeśli będziecie ciekawi takiego filmiku, no to Was zapraszam w najbliższym czasie, nakręcę. A teraz to tyle na dzisiaj. Pozdrawiam Was serdecznie i czytajmy, poznawajmy inne kraje. Do zobaczenia.